Siemanko, tu Gamincio i wiecie co? Ja totalnie zabłądziłem w tym momencie z kupą. Okazało się, że źle poszedłem, że do tej kupy nie trzeba było iść, bo tam trzeba było najpierw przejść etap z tymi miotełkami. Ja powiem, że to będą 3 ostatnie odcinki w tym tygodniu, bo skończyłem trochę wcześniej. Moje to wszystko zacznie sobie przerwę, bo teraz mam niezły zapierdziel na warsztatach. Mam przygotowanie do prób, nauka się kolęd i ogólnie nie mam na czasu, kiedy na, wiecie, na nagrywanie tych filmów. Czyli po prostu ja tak wracam z pracy do domu, oglądam sobie tylko Dragon Balla chwilkę, a później uczę się roli, już mnie na pamięć, tylko się uczę dwóch kolęd, które pierwszy raz słyszę na uszy. Znaczy się uciekali, uciekali, to znam, to nie, ale tam słów nie pamiętam. Jeszcze taką kolendę, jakoś znak pokoju, który się muszę nauczyć, jeszcze się muszę nauczyć ruchów tych scenicznych, do prób przygotowania i tak tu jest. Także to są 3 ostatnie odcinki, które zobaczycie w tych dniach, czyli piątek, sobotę, czyli piątek, czyli dzisiaj, sobotę i niedzielę. A następne filmy będą dopiero od stycznia, gdzieś po nowym roku, chyba prawdopodobnie 3, 4 jeszcze zobaczy, no. A my zróbmy zadanie od miotełek. Dostaliśmy zadanie, że musimy kiedyś złapać robaka, bo to są miotły, które się tutaj miotłują. Zabieraj tę myszkę stąd mi. Pan miotełki chcą, żebyśmy tutaj coś zrobili dla nich. Bo tu mam zadanie, o tu mam takich kurczę gości, którzy do nas też przygadywali. Sorry, że jestem już po tym dialogu, ale no. Bo po prostu dialog był śmiechowy, ale mi przycięło dialog i nagrywałem od momentu, jak już skończyli dialogować sobie między sobą. Aha, czyli te miotły nas zamknęły tutaj, tak? O, tu chyba była czekoladka. Tak. Czekoladkę mamy. I miotły chcą, żebym gdzieś poszedł na górę. Coś tam zrobił dla nich, dobra. A tu mogę wyjść? Nie, nie mogę. Łopaty nie mogę wziąć. Coś tu muszę z tymi miotłami zrobić, dobra. Tu wielka pani miotła też powiedziała do mnie, że weź sobie czekoladkę. Nie mogę wziąć tej czekoladki. Dobra. Panowie miotły, co ja mam tutaj zrobić? A, dźwigienka tu jest. O Bożeż ty.
Dobra, jest. Jest. Aha. Miotły coś chciałem, żebym tu zrobił, ale nie wiem co. Bo mi pozamykały drzwi wszystkie, dobra. Mam już.
What the damn diddly squat are you doing in my barn?
O, widły jakieś.
Well, I never. It's a talking pitchfork.
Not from round here, are you, boy?
No, I'm from the 21st century.
I don't rightly recollect liking your type. Therefore, I conclude that I was gonna kick your butt all around this barn like there's no tomorrow.
<laughs> Mają ciekawe gadki te przybory narzędziowe.
I was gonna stick my big fork right in yous.
Were your parents related, like before they were married?
Right, that's it.
Co?
I was gonna give you a whooping. Here we go.
Whooping. Au!
Hey,
Mam walczyć z widłami tymi?
hey, don't do that.
Come here. You got a feisty one here. I like that.
No, ja tu nic nie widzę!
I ain't as young as I used to be.
Ratunku! Te widły mnie atakują. Ratunku! Miotły! Pomóżcie mi, bo tu jakieś wściekłe widły mnie atakują. One chciały mnie zabić.
Come on, boy. It's just too much. I ain't as young as I used to be. That's enough playing hard to get. It's just too much. That's right. I ain't as young as I used to be. I got you now, boy.
Miłe miotełki.
Come here. Come on, boy.
Noż!
I got you now, boy.
Ja tu nic nie widzę, kurwa, przez tego palanta.
You got a feisty one here. I like that.
That's enough playing hard to get. This is too much.
Hey, I know your game.
That's right. Come here.
Hey, what's that?
Uciekam stąd! Aha, dobra, muszę tu chyba przesunąć skrzynkę, tak? Kurde, nie wiem, co mam zrobić z tą miotłą. Znaczy się z tymi widłami, to widły tutaj będą go gonić.
That's right.
Sio mnie stąd!
Now, boy, you got a feisty one here.
Wściekłe widły mnie gonią, ratunku, ja jestem niewinny.
I like that.
Co ja wam zrobiłem, widły głupie? No, skakuj na tę skrzynkę. Halo, Conker. Nie wydłużaj się, bo tu wściekła miotła po mnie idzie. Miotły, macie jakiś plan? Nie, on mnie goni!
Come on, boy. That's enough playing hard to get. That's right. Come here. I got you now, boy. You got a feisty one here. I like that.
Zostaw mnie!
Feisty one here. I like that. Come here. That's right.
Aha, dobra.
That's enough playing hard to get.
Skakuj na tę skrzynkę! Belzebubie jeden. Znaczy się palancie, sorry. Widły mnie gonią! Ja tam chcę przejść. Puszki! No. No weź tam skocz.
Kurde.
I got you now, boy.
Nie! Głupie widły!
Come on, boy.
No one mnie zaraz zabiją, te widły!
That's enough playing hard to get.
Odwalcie się ode mnie, dobra? Co ja wam zrobiłem? Conker, właśnie tę pierdzieloną skrzynkę. I słuchaj tej skrzyni. No zaraz pewnie kurde przyjdą znowu po mnie. Powiem, że totalnie jestem w dupie i nie wiem, gdzie mam iść. Jestem przy tych miotłach, a to jakieś szalone widły mnie atakują. Z tego co widzę, widzicie, tu są jakieś skaczące miotły i ja się ich zapytałem, o co chodzi. I ja mam tu jakąś walkę chyba z bossem. No szkury! Pierdol. Dzielona kamera. Lepszej kamery nie mogę dać. Ja tu nic kuźwa nie widzę. Serio? Czasem kamera pomyślała sobie, Powiem tak, że utknąłem w totalnym punkcie martwym. Gdzie są te głupie widły? I nie wiem, co robić z tymi miotłami. Więc widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć i daty bajo.